Dzisiaj powiem w kilku zdaniach, na co należy zwrócić szczególną uwagę, remontując taras lub balkon. Tarasy i balkony są narażone na bardzo niesprzyjające warunki atmosferyczne. W lecie powierzchnia tarasu potrafi się nagrzać nawet do plus 80 stopni Celsjusza, natomiast w zimie przyjmuje temperaturę otoczenia czasami nawet minus 30 stopni Celsjusza. W wyniku takich różnic temperatur płyta betonowa potrafi zmienić swój wymiar nawet o kilka milimetrów. Jest to, myślę, główny powód, aby zastosować odpowiednie, a nie te najtańsze materiały. W przypadku tarasu i balkonu doskonale sprawdza się powiedzenie, że co tanio, to drogo. Lepiej od razu zainwestować trochę więcej i kupić odpowiednie materiały, niż po roku czy dwóch robić cały remont od początku. Oczywiście oprócz doboru odpowiednich materiałów ważne jest również dokładne i szczegółowe wykonanie. Takiej pracy nie da się wykonać na chybcika. Wystarczy małe przeoczenie czy niedociągnięcie, by po niedługim czasie powstał bardzo poważny problem. Kiedy już wykonamy całość prac, jest to również bardzo istotne doglądanie, przeprowadzanie regularnych kontroli, przeglądów tarasu, a w razie czego bardzo szybkie reagowanie nawet na najmniejsze oznaki jakiegoś problemu. Najczęstszym błędem popełnianym przez wykonawców jest używanie papy jako warstwy hydroizolacyjnej. Papa bardzo szybko traci swoją elastyczność, przez co pęka, no i powstają przecieki. Również złe połączenie styków papy, czyli jedna warstwa, druga warstwa, gdzieś coś się źle skleiło, powoduje, że woda przedostanie się pomiędzy i przesiąka do płyty betonowej, przez co znacznie przyspiesza korozję całej konstrukcji. Kolejnym minusem użycia papy jest to, że nie przykleimy do niej płytek. Musimy najpierw wylać warstwę dociskową i dopiero do tej warstwy przyklejamy płytki. Niestety płytki nie są warstwą hydroizolacyjną, ponieważ nawet jeśli bardzo dobrze uda nam się je ułożyć, szczelnie zafugować, szczelnie w cudzysłowie, bo zawsze może się uchować gdzieś jakaś mikrorysa, której gołym okiem nawet nie widzimy, a nią już będzie woda przeciekała sobie przez tę warstwę płytek i zatrzymywała się na papie. No oczywiście w lecie, kiedy taras się nagrzeje, to woda ta będzie parować, ale że para nie będzie miała miejsca, żeby się wydostać, to na fudze powstaną wykwity. Natomiast w zimie prawdopodobnie ta woda zamarznie i rozsadzi nam i warstwę betonową, i płytki.
Taras do remontu. Inny błąd to są zbyt małe spadki. Spadek powinien minimalnie mieć 1%, najlepiej gdy ma 2%, natomiast nie zawsze ten 2% da się zrobić, ponieważ czasami drzwi są na przykład balkonowe zbyt nisko osadzone i już nie ma miejsca na to, żeby jedną stronę posadzki podnieść tak wysoko. Warstwa spadkowa powinna być wykonana z dobrej zaprawy mrozoodpornej, niskokurczliwej, najlepiej z dodatkiem polimerów. Na pewno nie powinna być ze zwykłego betonu, ani na pewno nie umieszczana w betoniarce, cement i piach, to odpada zupełnie, to się nie nadaje na żadne tarasy ani balkony. W zależności od tego, z jakiej zaprawy użyjemy, czasami może być konieczne wykonanie jeszcze warstwy sczepnej, czyli najpierw smarujemy płytę balkonową odpowiednim materiałem, odpowiednim, no najczęściej zaprawą z jakimś dodatkiem i dopiero na to wylewamy posadzkę, czy tą warstwę spadkową. Innym ważnym elementem są dylatacje. Ich brak lub złe wykonanie na 100% gwarantuje szybkie niszczenie tarasu. Klej do płytek, nawet jeśli według napisu na opakowaniu jest przeznaczony do stosowania na zewnątrz, musi posiadać odpowiednie aprobaty i być dopuszczony do stosowania. Brzmi to absurdalnie, ale niestety czasami te najtańsze produkty nie spełniają podstawowych wymogów. Klej powinien posiadać oznaczenia C2, co świadczy o jego wysokiej przyczepności, S1 lub S2, elastyczność. Poza tym odkształcalność powinna wynosić powyżej 1,3 mm. Bardzo dobrą odkształcalność mają zazwyczaj kleje dwuskładnikowe, choć są również drogie. Szerokość pługi powinna wynosić minimum 5 mm ze względu na kurczenie się tarasu i rozszerzanie w wyniku tych temperatur. Sam materiał również musi być przeznaczony do stosowania na zewnątrz, czyli mrozoodporny i elastyczny. Pługa powinna mieć oznaczenia CG2WAR lub CG2W, co świadczy o odporności na wodę i ścieranie. Płytki powinny być, jeżeli są płytki prasowane, powinny być z grupy B1, ich nasiąkliwość wynosi wtedy od 0,5 do 3%. Jeżeli są płytki ciągnione, to grupa A1, nasiąkliwość 3 do 4%, natomiast najlepszy jest gres, nasiąkliwość tylko 0,5%.
Bardzo niska, czyli można uznać, że są mrozoodporne. Bardzo ważne, żeby dopilnować, sprawdzić, czy płytki mają te parametry, ponieważ bardzo często po prostu zwracamy uwagę na to, że producent napisał na opakowaniu mrozoodporne i my już je kupujemy. A no, zazwyczaj jest to tylko zapewnienie producenta, nie poparte żadnymi badaniami. Niby tani gres mrozoodporny, a tak naprawdę to się nadaje jedynie do stosowania w pomieszczeniach. To są, myślę, takie podstawowe elementy, na które należy zwrócić uwagę, remontując balkon czy taras. Więcej informacji umieszczę w następnych filmach, takich, w których będę już mówił o tym, jak wykonać sam remont, czy tarasu, czy balkonu.